Chamstwo wszędzie.
Lumpen proletariusz. Tak?
Hrabia Kurt Dysart?
W sprawie ogłoszenia?
Chcieliście wynająć Wiedźmina, tak?
Tak, ale nie byle łachudrę. Słyszy się różne opowieści o tych obłąkańcach ze szkoły kota. A ty z której jesteś?
Ze szkoły Wilka.
A tak, dobra szkoła. Znałem jednego wiedźmina stamtąd. Barnaba? Nie, jakoś na B. Zresztą nieważne. Przejdźmy do rzeczy. Niedawno nabyłem posiadłość na wschód od Nowigradu. Za bezcen, bo sprzedawca bardzo się śpieszył. A teraz się dowiaduję, że budynek ponoć jest nawiedzony.
To by tłumaczyło ten pośpiech.
Ja tam w duchy nie wierzę, ale moi ludzie mówią, że w nocy budynek się trzęsie, aż tynk leci i nawet ziemia się rusza. Dałoby się coś z tym zrobić?
Najpierw ustalmy wysokość nagrody.
Słucham? Jeszcze nie wykonałeś zadania i już upominasz się o pieniądze?
Wolę się upewnić, czy w ogóle opłaca mi się tym zajmować.
Przyjeżdża taki do Nowigradu i od razu przewraca mu się w głowie. No więc ile według ciebie będzie mnie to kosztować? Zgoda.
Mogę to sprawdzić. Jak tam trafić?
To bardzo proste. Do posiadłości przylega sad, a dom łatwo poznać. Ściany są popękane. Tu masz klucz. Życzę powodzenia. Grubianin.
Co nam przyniesie jutro?
Śmiej się we łbie gęsi.
Ech, życie.
Ludzie! Czarowniki spaliły dom łowców! Chcieli całe miasto podpalić!
Uważaj!
Mamo, gdzie jesteś?
A więc to jest ten nawiedzony dom. Cały dom się trzęsie, ale gdyby to był jakiś upiór, już by mnie zaatakował. Najwyraźniej mieszkańcy uciekli stąd w pośpiechu.
Przez to pęknięcie przedostaje się powietrze. Coś tam jest. Od dawna nikogo tu nie było. Wygląda na dziennik. To nie jest korzeń żadnej zwyczajnej rośliny. Musi być magiczny. Żywiołak ziemi. I to dość potężny. Jest gdzieś głębiej. Muszę jakoś otworzyć przejście. Uruchomił się jakiś mechanizm. Prawie udało mu się uwolnić z magicznych okowów. Jeszcze parę dni i zacząłby pustoszyć okolice. Pokaż, co umiesz.
Co za smród.
Drugi miecz masz na wypadek, gdyby pierwszy.
Wyglądasz znajomo.
Znowu się tu kręcisz, riwski włócze?
Tak?
Nie powinno być więcej problemów z tym domem. Mały remont i można się wprowadzać.
Naprawdę? W takim razie cena posiadłości właśnie skoczyła w górę. Co tam się właściwie działo?
W podziemiach był uwięziony żywiołak ziemi, który próbował się wydostać i przy okazji prawie zburzył dom.
To dużo lepsze niż duchy. A te podziemia da się jakoś, bo ja wiem, umeblować?
Trudno powiedzieć.
No zobaczymy. Ach tak, twoja nagroda. Proszę. Grubianin.